Krystian Bajor, fan sportu, z nami Jagodzianki, którym niestety się nie udało. Emilka Szymańska, Wiktoria Borkowska, dziewczyny, co nie zagrało?
Laluna jest, która gra bez zasad, to nie zagrało.
A ja dziękuję dziewczynom za walkę i ja jestem dumna z siebie i nie rozumiem tylko decyzji sędzi, dlaczego ja wyszłam z oktagonu, zamiast mnie wyliczyć.
Tak.
No to powiem tak, zdania są podzielone.
Tak, zdanie, w sensie no, ja rozumiem Wiktorię, ja czuję się zawiedziona, bo nie pokazałam się tak, jak chciałam, mimo że zostałam ostatnia z Habibi, to ja już nie byłam na siłach w ogóle, mi się już kręciło w głowie, bo dostałam 5 ciosów w parterze od Laluny, przypominam, biłyśmy się w boksie i musiałam krzyczeć do sędziego, który udawał, że tego nie wiem, nie widzi, nie słyszy i musiałam dopiero zacząć drzeć do drugiego sędziego, bo ona by mnie tam po prostu zatukła. No nie na to się umawiałyśmy, Laluna ma doświadczenie bardzo duże, jest ode mnie cięższa, jest ode mnie dwukrotnie starsza, więc no według mnie bardzo nieczyste zagranie. Przed nie miałam nic kompletnie do dziewczyn, do Ewy dalej nic nie mam, uważam, że jest świetna, no ale do Laluny taki niesmak myślę, że pozostanie niestety.
No. Wika, ciebie zdyskwalifikowali, ponieważ rozcięli ci lekko nos, ale jak widać, to jest za bardzo nic tutaj nie ma, więc trochę...
No właśnie, więc dlatego nie rozumiem, no ja czuję się jestem piękna i w ogóle, więc no totalnie nie rozumiem. Sędzio.
No nic nie ma na tym nosie, naprawdę.
Porozmawiamy sobie, sędzio, na afterze.
<laughs>
Jaki w takim razie był plan? Jak chciałyście w czwórkę pokonać dwie, no dużo większe od siebie dziewczyny?
Plan był jeden, zmieniały się, ale później wspólnie z naszymi trenerami ustaliłyśmy, że 2 na 2. Ja idę z Marią przetrzymać trochę Brodnicką, a Jezu, zapomniałam, Wiktoria? Przepraszam, Wiktoria z Habibi idą na Lalunę. Plan się nie udał, bo Brodnicka zasłaniała Lalunę. No i był jeden wielki harmider, no i
Wiadomo, że w tej walce no jednak sześć dziewczyn, chaos wielki, trzech sędziów, dziewiątka nas była w oktagonie.
trzech sędziów. <laughs> No,
Wiadomo, że był chaos, pierwsza taka walka w historii freaków.
tak. Było ciekawie, na pewno jestem zadowolona z siebie mimo wszystko i szczęśliwa, bo już mocniej w łeb nie dostanę raczej.
No słuchaj, no dużo przygotowań nie mieliście, że tak powiem.
No nie.
No tydzień przed dowiedzieć się, że walczycie, Wika trochę tylko dłużej, to 2 tygodnie dłużej, także no i tak sam fakt tego, że
No to też szału nie ma, co nie? 2 tygodnie to i tak jest chuj.
3 tygodnie przed się dowiedziałam, jestem dumna, że wzięłam tą walkę. Jestem dumna, co pokazałam. Tak, jestem.
no, w 3 tygodnie wyjść do boju mistrzyni świata w boksie i koleżanki naprawdę, no trzeba mieć charakter i go pokazałyście, brawo dziewczyny.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
A jak się czułyście w ogóle przed walką samą? To pierwsza walka, pierwszy stres.
Ja się czułam zajebiście. Ja się czułam zajebiście, ja mam tak, że ja się mało czym stresuję, maturą się nie stresowałam, prawo jazdem się nie stresowałam i to zawsze idzie na mój plus. Tutaj też się nie stresowałam, ale byłam bardziej zdezorientowana, dlatego że no, ta Brodnicka zasłaniała Lalunę i tak naprawdę nie wiedziałam za bardzo, co mamy zrobić. No ale myślę, adrenalina mi dopiero, myślę, weszła w momencie, kiedy dostałam na pizdę od Ewy, to wtedy mi się normalnie 5 minut ostatniego, 5 minut z mojego życia pokazało. W cudzysłowie.
Ta pierwsza bomba zrobiłaś takie, że nagle Się otrząsnęłaś, czy bardziej zestresowała cię?
Nie, wiesz co, ciosy od Laluny, no bardziej nie bolały mnie jakoś bardzo, w sensie no bolały, ale ja ogólnie jestem odporna na ból, ale po prostu no kręciło mi się strasznie po nich w głowie, ale Ewa, no naprawdę, chciałabym umieć kiedyś tak przyjebać komuś, bo to jest po prostu niesamowite dla mnie.
A u mnie adrenaliny nie było, jak czekałam na rozpoczęcie walki w oktagonie, to leciało Santa Cruz i chciałabym podziękować swoim trenerom, swojej przyjaciółce, swoim menedżerom i naprawdę dziękuję i przepraszam, że nie pokazałam więcej.
W mojej głowie. Tak, ja też bym chciała tutaj skorzystać i chciałam podziękować mojemu byłemu, który mnie cały czas wspierał, i mojemu trenerowi Merkelowi, który zaczął mnie trenować 6 dni temu, bo wtedy się też dowiedziałam o walce, ale nauczył mnie bardzo dużo na tyle, ile mógł, ile miał czasu, inaczej sobie tego nie wyobrażam. Bym wyszła i robiła tak jak na tym, jak na pierwszych zdjęciach robiłam tak, raz, cofnij, <laughs> raz.
Tak, no, serio, zrobiłaś progres,
A w ogóle
No, dziękuję.
no.
tylko na przykład usłyszałyście, walczycie na byłą mistrzynię świata w boksie. Pierwsza myśl, którą miałyście w głowie, co to było?
No, myślę spoko. Później powiedziałam mojej mamie <laughs> i się załamała ogólnie, a powiedziałam tylko o Lalunie. I to mi trochę uświadomiło, bo ja to miałam tak trochę wyjebane w to, ale to mi tak uświadomiło, że ej, w sumie to nie są takie pierwsze lepsze wzięte z łapanki, ale myślę, no już zgodziłam się, to chuj, no to idę i zobaczymy, jak będzie, myślę, że będzie dobrze.
A ja liczę na kolejną walkę 1 do 1, taką fajniejszą, wyrównaną, ale do mnie docierało to, z kim się bije i
Chodź, Ewcia, może do nas.
wiedziałam, że muszę pokazać charakter.
Ewcia! Chodź może dołoż na chwileczkę. Jak oceniasz, tutaj do dziewczyn zapraszam, jak oceniasz umiejętności dziewczyn?
Cześć.
Witam serdecznie cię, Ewcia.
Nie, wiesz co, a przede wszystkim, co już, a. Przede wszystkim to dziewczyny pokazały charakter, gratuluję naprawdę, dałyście z siebie wszystko. To nie jest łatwe, nie hejtujcie teraz, bo to nie jest łatwe wyjść do oktagonu, nie jeden by się zesrał, przepraszam, mogę tak mówić, ale naprawdę to jest ciężkie, same wiecie, nie? Wy nie wiedziałyście, czego się też spodziewać. Ty tam miałaś jedną walkę tą bokserską, ale to jest zupełnie co innego, małe rękawice, czwórki, wyjść na dwie dziewczyny, które już wcześniej walczyły, także no, super, że to w ogóle wyszło, że też nie było jakiejś takiej, wiecie, niepotrzebnej spiny, że podeszłyśmy do tego, tak można powiedzieć, z szacunkiem, bo to różnie u mnie bywa, <laughs> sorry, no tak jest, nie, że czasem, no, tak, adrenalina robi swoje, wiadomo, że tam na ceremonii ważenia to już tam wiadomo, o co chodzi, ale fajnie, także gratuluję, mam nadzieję, że nic się nikomu nie
Różnie, no, adrenalina robi swoje.
Nie. Ja się w 100% zgodzę z tym, co powiedziałaś, naprawdę dziękuję i tylko nie rozumiem decyzji sędzi.
stało.
Po raz kolejny.
No właśnie o co tam chodziło, bo weź mikrofon, powiedz, o co tam chodziło.
Ja nie rozumiem, dlaczego ja nie miałam wyliczenia, tylko no od razu zostałam wyproszona z oktagonu, gdzie ja jestem piękna, cudowna i zajebiście się czuję.
Sędzia uznał chyba, że Wiktoria ma rozcięty nos i wolał nie ryzykować.
Tak, chyba coś takiego było, że sędzia myślał, że coś tam jeszcze w twoich oczach było nie taki, że chyba nos, nie? O nos chyba chodziło.
A mi jest przykro, że Laluna mnie napierdalała w Że.
No. W parterze?
No, bo ty nie widziałaś, ale zobacz sobie powtórkę.
Nie, ja nie widziałam.
Dostałam 5 takich sierpów od Laluny w parterze, że ja już wyszłam i sędzia do mnie mówi, w ogóle sędzia nie zauważył, ale Laluna się chyba zapędziła, bo ja nie mówię, że ta, ona się zapędziła.
Dobra, zobaczę. Okej. Tak. Znaczy wiecie, my się w ogóle spodziewałyśmy, że będą jakieś faule, ale i tak fajnie było, że nie było tak tych fauli dużo.
Ta, ale ona mnie tak napierdalała i do sędzi się drę, sędzia chyba tam coś innego, ten, do drugiego sędzi się drę i ja tak staję, pół obrazu zamazane i nagle zaraz, tak, i zaraz ty mi tak jebłaś, ja mówię, o
W skrócie nie pozdrawiamy sędziów.
Kurde.
kurwa, no.
Ja słuchajcie, ja już nie pamiętam, co tam się działo, ale tak, ja dostałam w ogóle minus punkt dla całej drużyny, ale za co, poczekaj. A, no bo wiecie, bo Habibi atakowała Lalunę i ja myślałam, że mogę uderzać z boku, ale ja byłam za bardzo z tyłu. Musiałam być bardziej frontalnie.
Ja też, ja też cię z boku zaczęłam jebać i też dali minus, więc
Tak, właśnie nie powinno być, tak, nie powinno być z tyłu, więc to
Mocny Habibi, ale różnie to bywa.
tak.
akurat to nie jestem z tego zadowolona.
To było chaos straszny.
A potem Lalunka myślała, że już jest, bo tak nam tłumaczyli, prawda, no prawie, że dwa liczenia i koniec. I my tak zrozumiałyśmy, a to trzecie liczenie kończy i to miałyśmy źle wytłumaczone.
Tak.
I Laluna, ja, tak, wiesz, cieszyłyśmy się i Laluna wyrzuciła szczękę.
Dlatego na szczękę wróciła.
Dyskwalifikacja za wyrzucenie szczęki. No i co, no i szkoda, że Habibi tak wcześnie poddano, bo może jeszcze tam by, nie wiem, czymś mnie wycelowała.
No, ale bali
Nie.
Ale wielkie brawa dla Habibi,
się trenerzy, bo to źle wyglądało. No.
Ale ty, na dwie się nie bali, a na jedną się bali, wiesz.
naprawdę.
Przede wszystkim największe moje pytanie to jest, jaką miałyście taktykę na cztery dziewczyny, no we dwie?
Masz, no to twój program. <laughs> No.
Co planowałyście? Słyszałem od backstage'u, że miałyście plan wjechać w Habibi, a reszta coś tam, reszta już sama pójdzie.
Nie. To tak. <clears throat> My myślałyśmy, że trzy zaatakują Lalunę, a że Habibi zaatakuje mnie. A potem zobaczyłyśmy z ustawienia, że to będzie na odwrót, że ta silne chcą zaatakować Lalunę. A która chciała mnie zaatakować?
Ja miałam iść z Marią i miałam cię odpychać.
Ciebie, no, ty miałaś tam. A, okej.
<laughs> Ja się nie chciałam na to...
A później miałyśmy, jak już Lalunę odejdzie, to już miałyśmy
A, bo my się myliłyśmy. A, okej.
Ja się nie chciałam na to
dołączyć do ciebie.
Aha.
Emilka i Maria miały być tarczami,
zgodzić, ale mnie zmusiły.
A, okej, ale nie, ja po prostu, u nas był taki plan, że miałyśmy się nie przejmować tą Marią, tak?
a Wika z Habibi miały tam od frontu podejść. Tak.
Za bardzo, wiedziałyśmy, że Maria jest najsłabszym ogniwem, miałyśmy się nią za bardzo nie przejmować, ale chciałyśmy ją tak jakby na pierwszy rzut, wiesz, no, znokautować.
No, powalić, no.
I też się spodziewałyśmy, że możecie nas bardzo szybko zaatakować, wbiec w nas, ale też byłyśmy na to gotowe i naszym planem było to, żeby się nie rozdzielać, żeby cały czas być razem, bo wtedy, wiesz, jakbyśmy się rozdzieliły, no to łatwiej, nie?
No tak.
Taką gąskę zapędzić czy coś tam zrobić. No ale słuchajcie, walka się podobała, było dużo emocji. Kurde, o to właśnie chodzi, nie? Że...
Fajnie.
Dużo osób na nią czekało, dziękujemy.
Tak. Ja też chcę za wsparcie wszystkich podziękować, wszystkich znajomych, co przyjechali do mnie, no niestety.
A to taka zadziora jesteś, nie? Jak ona się na mnie patrzyła przed walką, ty ona,
A to może dziennikarką staniesz, bo dobrze ci idzie z tą walką.
To ty się na mnie, kurwa,
ona chciała mnie zabić wzrokiem, ja to tak, ja to już tyle jestem w tym sporcie, ja już mówię, kurwa, dobra, nie, ale w oktagonie, nie, mówię ci, ona ma taki wzrok tak, kurwa, nie w oktagonie, to już się na was patrzyłam, wiesz, to już trzeba było, nie?
Nie, to ty się na mnie patrzyłaś. W oktagonie? Aha. No.
A przed mówię, nie, bo kurwa, no co mam, wiesz, dziewczyny straszyć czy coś, ale ta, mówię ci, tak się gapiła na mnie, taki wzrok, mówię, kurde, ona chyba chce mnie tam, wiesz, no.
A to ja nawet nie, to wiesz, ja chyba tak zrobiłam.
<laughs>
Nie, no ja do ciebie duży szacunek miałam od początku, dalej mam, no bo...
Super, bardzo dziękuję. Dziękuję w ogóle ja też do was, bo wyszłyście do tej walki. Nawet nie jedna dziewczyna by się naprawdę zestrała, przysięgam.
My również dziękujemy.
No to
Co? Dziękujemy widzowie i mam nadzieję, że wam się walka podobała.
A to by się podobało?
No, mi się bardzo podobała.
A wam kibice podobało się? <laughs>
Dajcie znać w komentarzu.
Raz, dwa, trzy, nie ma miękkiej gry! Au, au!
Ja cię widzę jako reporterkę w przyszłości, naprawdę. Dobrze ci idzie z tą pałką.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale chodzi o to, że dobrze ją wiesz, trzymasz przy buzi.
Mnie już nie bij.
Właśnie ja nie piję, nic nie biorę, ale chętnie bym teraz skoczyła na swojego chłopaka. <laughs>
Ej, ja też dzisiaj całą noc będę robiła umcu dumcu. <laughs>
Dziękujemy i do zobaczenia.
Ale poczekaj, za pieniądze?
Dzisiaj za darmo. <laughs>
Promocja!
Zapraszam, zapraszam. <laughs>
I tym akcentem kończymy. Dziękuję, że byliście z nami.
Ona pierdoli bzdury za darmo, nie.
I do usłyszenia.
Ej, ale lepiej jest zapraszam.